Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj mam dla Was coś nietypowego. Pozycja Kraina zapomnianych przodków. Cykliczne historyjki obrazkowe w Polsce w latach, uwaga, 1919-1939. Czyli to wszystko, co jeszcze działo się przed samym wybuchem II wojny światowej. Za samą pozycję odpowiada Adam Rusek. Już jakiś czas temu dał nam pozycję z tytusem w tytule, a także komiks polski. To była taka wielka, ogromna, żółta cegła, która z tego co się orientuję już chyba na rynku nie jest dostępna. Oczywiście kilka innych tego typu pozycji znajdziecie oczywiście w internecie. Tutaj ponownie daje nam też, jakby nie patrzeć, ogromną cegłę zawierającą niesamowitą ilość informacji związanych z tym właśnie, jak to komiks w tamtych czasach się miał, jak powstawał, jak się pojawiał. Znajdziemy tutaj ogromną ilość informacji, ale też i samych w sobie komiksów, przedruków tych z oryginalnych gdzieś jakichś plansz i powiem szczerze, jest to na pewno nie lada gratka, aby przynajmniej poznać tę pozycję. Ja oczywiście zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, ale sama pozycja, tak jak właśnie widzimy, wydawnictwo Ongrys, jak możemy zobaczyć, odpowiada za tąże pozycję. Cena to 99 zł. Patrząc, co dostajemy, no to naprawdę nie jest to wiele. Tu oczywiście możemy sobie krótki opis zobaczyć. Tutaj mi się rzuca w oczy Tarzan. Ja pamiętam, jak czytałem kiedyś Tarzana komiks. To były lata jeszcze chyba koniec... Nie, no to były lata 90. chyba, kiedy mogłem czytać. I kiedy tu zobaczyłem jeszcze jakby do takiego ojca troszeczkę tamtego komiksu, to co było znacznie wcześniej, to powiem szczerze, byłem mega zaskoczony. Przede wszystkim wstęp, prawda? I cóż, no Tarzan, Koziołek Matołek. Pamiętacie, jak w Pacanowie kozy kują, ale przede wszystkim to właśnie Szczutek 1919, numer 15, tygodnik satyryczny, jest pierwszym, którego możemy tutaj ujrzeć, który no, wcześniej widzimy, nie było niczego jeszcze, gdzie no, to trochę taki początek chyba tego naszego komiksu. Ja nie wiem, czy przed tym 1919 rokiem coś tam się jeszcze pojawiało, ale tutaj naprawdę mamy obszerne relacje, no te pisane oczywiście, jakie to te były początki. Same te pierwsze właśnie informacje oraz pierwsze, no będę mówił po prostu komiksy, to jednak chyba nie do końca był mój świat. Sami przeglądając teraz możemy zauważyć, że były one dość mocno ubogie, takie, no może nie do końca klimatyczne, ale jakiś ten swój urok miały. Tutaj rzucają się w oczy właśnie takie stare, klasyczne, ja bym powiedział wręcz amerykańskie historie, które gdzieś tam w internecie czasami przewijały mi się, czy mogłem choćby nawet oglądać tego typu materiały, jakieś filmy. I tutaj to dostajemy. Oczywiście pojawiają się przede wszystkim bohaterowie, którzy, no, nie oszukując się, niewiele mi mówią. Niewiele mi mówią, a same komiksy nie zawsze miały tą formę, całkowicie tą formę komiksów, którą moglibyśmy teraz, tak, którą możemy teraz podziwiać i dopiero z czasem to wszystko wchodziło z latami w troszeczkę taki inny wymiar. To wtedy dopiero zaczynały pojawiać się tam bohaterowie już bardziej znani szeroko pojętej popkulturze. Mówimy o takich przygodach jak Flippy Flap, Myszka Miki, ogólnie gdzieś te disneyowskie klimaty, Popeye i wiele innych. Nie ukrywam też, że patrząc i przeglądając, właśnie czytając te niektóre historyjki, da się zauważyć jakieś nawiązania właśnie i podobieństwa. Przynajmniej ja się może ich doszukiwałem z racji na to, że niektóre pozycje, tak jak mówiłem, niewiele mi mówiły, niewiele jakoś tak dawały mi odczuć, że ja już gdzieś je czytałem. To był dla mnie zupełnie nowy grunt, który tak naprawdę poznawałem. No to jednak wtedy właśnie doszukiwałem się gdzieś tych pozycji, które wspomniałem między innymi i inne, które możemy znać. Na pewno jest to szeroka, że tak powiem, i dość mocno rozrzucona na przestrzeni tych 20 lat wiedza związana właśnie z tego typu pozycjami i tutaj jak najbardziej ją dostajemy. Ważne jest to i fajne, że tutaj akurat mi się tak udało otworzyć. Zawsze gdzieś tam na końcu mamy taki przypis bibliograficzny, gdzie możemy zobaczyć, gdzie i w jakich pozycjach, tak, dostawaliśmy te komiksy i tu naprawdę patrząc na te liczby i na te nazwy, to były jakieś zwykłe gazetki, kuriery, to były takie, nie wiem, czy powinienem przytoczyć jako, że ja jestem z pokolenia TM Semic, ale to były właśnie takiej jakości, a może nawet gorszej papiery, który był tam używany. No cóż, tak to wyglądało, ale tak jak widzimy, jak możemy teraz się przyjrzeć, fajnie jest móc zobaczyć, no, jak to wyglądało. I tutaj widzimy Świat Przygód numer 7 na przykład, losowo 1935 rok i mamy tą historię obrazkową, tak możemy powiedzieć, Pogromca piratów. No, świetna sprawa. O, właśnie wspomniany przeze mnie też Flip i Flap mamy zarówno w czerni i bieli, jak i w kolorze. Więc mówię, tego było cholernie dużo. Świat przygód, no jeszcze nie świat młodych, ale świat przygód. I też fajne rysunki. O proszę. Pamiętacie tą bohaterkę? Tu jest jako Baśka Figlarka, czyli takie, mówię, nawiązanie. Ona się, kurczę, jak ona się nazywała? Poppy? Lollipoppy? Wyleciało mi to z głowy. Ale no mówię, tego typu zabiegów tutaj też było sporo stosowanych. Widzimy ogromna ilość tych plansz tutaj, czym bliżej końca dostajemy i możemy ją sobie każdą z osobna na spokojnie przejrzeć. Nawet doczekaliśmy się bliżej końca już jednak, jakby nie patrzeć tego czasu przedwojennego, zaraz bezpośrednio 38 rok, gazetka Miki, tygodnik. Więc mówię, no kawał historii, do której myślę, że normalnie trudno byłoby dotrzeć, albo zajęłoby nam to ogrom czasu. Dodatkowo świetnie przedstawiona, prawda, cała ta paleta tych wszelkich komiksów oraz ich informacji, które tutaj zostały zawarte. No powiem wam szczerze, mocno, mocno ciekawe. Nie powiem też, bijąc się w pierś, nie przeczytałem tego dosłownie od deski do deski, bo to byłoby trudne aż tyle czasu poświęcić, ale starałem się na tyle, ile byłem w stanie przejrzeć to, co ciekawsze rzeczy poznać, przeczytać i no jest to na pewno ciekawe doświadczenie, które każdy z Was w sumie może przeżyć, gdybyście mieli ochotę, bo na dole w opisie tutaj znajdziecie gdzieś link do sklepu, gdzie możecie go nabyć, gdybyście chcieli. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi wtedy bardzo miło. Więc dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że i takie pozycje mogą kogoś zainteresować. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych.